Zaproszenie do programu Dyżur Eksperta przyjął profesor doktor habilitowany nauk medycznych Piotr Skarżyński, specjalista w dziedzinie otolaryngologii i otolaryngologii dziecięcej. Kolejny odcinek będzie poświęcony chorobom laryngologicznym u dzieci. Związane z nimi dolegliwości stanowią jedną z najczęstszych przyczyn wizyt rodziców wraz ze swoimi dziećmi u lekarza podstawowej opieki zdrowotnej, ale również u internisty lub laryngologa. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani redaktor, witam państwa.
Pierwsza grupa pytań dotyczy usunięcia trzeciego migdała. Pierwsze brzmi, czy wskazane jest usunięcie trzeciego migdała u dziecka, u którego występują częste objawy infekcji gardła lub powracające infekcje uszu?
Infekcje związane z górnymi drogami oddechowymi bardzo często są współistniejące z przerostem migdałka gardłowego. Bardzo wielu specjalistów ma różne zdanie na ten temat. Jeśli chodzi o taką praktykę kliniczną, to należy zadać sobie kilka podstawowych pytań. Czy nasze dziecko chrapie? Czy chodzi z otwartymi ustami? Czy ma problem z takim właściwym oddychaniem przez nos? Jeśli takie objawy mamy, możemy podejrzewać przerost migdałka i wtedy powietrze, które przechodzi przez usta, a nie przez nos, jest po pierwsze nieogrzane, drobnoustroje, bakterie, które są w powietrzu, łatwiej osadzają się w jamie ustnej niż w nosie, nie są jakby filtrowane, jakby automatycznie powodują, że te infekcje mogą być częstsze. Jeśli mamy do czynienia ze współistniejącym okresowym na początku, takim nawracającym zapaleniem ucha, to znaczy, że przerost migdałka już jest większy niż te kilka centymetrów i w tym momencie trzeba pomyśleć o robieniu jakby kontroli ucha, czyli w tym momencie, kiedy jest zabieg operacyjny, po usunięciu migdałka gardłowego, który uciska ujścia trąbek słuchowych, dokonujemy także kontroli ucha. Najlepiej jest wykonać tympanopunkcję, takie delikatne nacięcie błony bębenkowej i sprawdzenie, czy nie gromadzi się tam płyn. Bardzo często badania słuchu mogą okresowo się pogarszać i pacjent zgłasza się do nas podczas zabiegu operacyjnego lub podczas wizyty kontrolnej i wynik ten jest prawidłowy, co może być bardzo mylące. Badanie impedancji, które jest takim typowym badaniem, które nam pokazuje, czy ten płyn jest w uszach, może wyjść dobrze, ale płyn może się osadzać w hypotympanum. Dlatego tak, jeśli mamy tego typu objawy, należy wyciąć migdałek gardłowy i dokonać analizy, czy należy także wykonać tympanopunkcję, ewentualnie drenażu ucha.
Kolejne pytanie naszego czytelnika dotyczy nadal procesu diagnostycznego. Jakie badania należy wykonać podczas diagnostyki różnicowej, gdy podejrzewamy przerost migdała?
Takie podstawowe badanie, które może wykonać każdy laryngolog, to dziecko otwiera buzię, patrzymy, jaki jest stan, czy nie są powiększone migdałki podniebienne i po prostu mówimy, proszę powiedzieć A albo E. W tym momencie podniebienie podnosi się jakby do tyłu i widzimy, że jeśli ono się właściwie podnosi, to nie ma tam przeszkody. Kiedy mamy wątpliwość i objawy są takie, że mogą być infekcje, mogą być jakieś sytuacje, które wyglądają jak przerost migdałka gardłowego, ale mogą wynikać na przykład z alergii, wskazane jest badanie fiberoskopowe. Wtedy wprowadzamy taki giętki fiberoskop, to jest taka giętka kamera do jednego z przewodów nosowych i patrzymy na żywo, jak ten migdałek wygląda. To, co może różnicować, to alergie, które bardzo często objawiają się kwiecień. Takim typowym przykładem jest dziecko, które zgłasza się na wiosnę, kiedy pylą brzozy, olchy, potem bliżej wakacji trawy i wtedy zadaję pytanie, czy takie sytuacje miałem, czy nie jest tak, że zawsze o jakiejś porze roku jest sytuacja taka, że te alergie się zdarzają, rozważyć wykonanie dalszej diagnostyki różnicowej, testów alergicznych.
Czy przerost migdałka gardłowego to dość błahe schorzenie, a może być te, a czy może być również powodem poważniejszych powikłań?
Przerost migdałka gardłowego jest takim momentem w życiu każdego dziecka, którego nie należy lekceważyć. Wielu specjalistów mówi, a to on się jeszcze może zmniejszyć, a to podamy jakieś leki, ale jeśli kiedykolwiek zdarzyło się, że był epizod zapalenia ucha, to jest to sygnał ostrzegawczy, że należy ten migdałek usunąć. Istnieje kilka wytycznych, różne towarzystwa w różnych krajach różnie do tego podchodzą. Bardzo istotna jest praktyka kliniczna i wywiad, wywiad jaki pacjent miał objawy wcześniej. I to, co jest najgorsze, to często pacjenci przechodzą ten migdałek gardłowy, który jest na początku powiększony, potem powiększają się migdałki podniebienne, potem mamy płyn w uszach, który może doprowadzić do tego, że jest, stworzy się kieszonka, na przykład tympanalna, błona się wciąga, może ta błona pęknąć, jak pęknie, może wrosnąć na skórek i możemy mieć do czynienia z tak zwanym sperlakiem, czyli skóra rośnie w uchu środkowym i może doprowadzić do zniszczenia ucha środkowego, nieodwracalnego zniszczenia struktur i do y, trwałego niedosłuchu.
Kolejne pytanie od naszego czytelnika dotyczy właśnie niedosłuchu u dzieci i po-, lub pogorszenia słuchu. Jakie schorzenia są określane jako nagła głuchota, jak przebiega ich rozpoznanie i co przyczynia się do nagłego pogorszenia słuchu u dziecka?
Nagła głuchota dosyć rzadko występuje u dzieci. Według danych literaturowych jest to zjawisko sporadyczne, częściej występuje u osób dorosłych, więc definiujemy sobie nagłą głuchotę. Jest to pogorszenie się nagłe słuchu, kiedy osoba na przykład budzi się rano i nagle nie słyszy. Tak, to pogorszenie jest tak znaczące, że zaczyna tę osobę to niepokoić. I przestrzegam zawsze we wszelkich wykładach dla studentów, dla rezydentów, dla lekarzy. Kiedy zjawi się taka sytuacja, trzeba najszybciej jechać do szpitala, jak najszybciej założyć wenflon i skuteczną terapią jest podawanie glikokortykosteroidów dożylnie w dosyć dużych dawkach. Oczywiście niektórzy mogą mieć obawy, mogą być choroby współistniejące i wtedy należy do tego podejść rozważnie, ale takie krótkotrwałe podanie intensywnych, intensywnych glikokortykosteroidów pozwala nam odzyskać słuch, jeśli nie w całości, to chociażby w części, nawet w osiemdziesięciu procentach. Należy zawsze wtedy przeprowadzić diagnostykę różnicową, jeśli jest to jednostronna nagła głuchota, a z taką mamy do czynienia bardzo często po ślubach, po utracie pracy, po sytuacjach takich bardzo stresogennych. To jest jedna przyczyna. Druga przyczyna to na przykład rosnący nerwiak. Nagła głuchota może się pojawiać w przypadku konfliktu naczyniowo-nerwowego lub nerwiaka. To jest wolno rosnący nowotwór nerwu ósmego i wtedy analizujemy to w badaniu rezonansu magnetycznego. Jeśli chodzi o dzieci, ta nagła głuchota jest rzadko, ale może mieć podobne zjawisko. Dziecko mówi, nagle zaczęłam gorzej słyszeć. Może się zgłosić do nas córka i powiedzieć, tato, coś jest nie tak, ja gorzej słyszę. Wtedy może dojść do ostrego, wysiękowego zapalenia ucha. Może zaczyna się infekcja, która się może objawiać bardzo ostrym bólem ucha, a może to być też przewlekłe zapalenie ucha, które powoduje, że płyn się gromadzi w uchu, ale nie daje jakby objawów bólowych. I wtedy należy wykonać y, y, najpierw leczenie oczywiście farmakologiczne, miejscowe, pomocne są te inhalacje, a czasami delikatne nakłucie błony bębenkowej w takim znieczuleniu na maskę, odessanie tego płynu, założenie na przykład glikokortykosteroidów pozwala na ustąpienie objawów.
Trochę wywołał Pan moje kolejne pytanie. Co poza ostrym zapaleniem ucha środkowego może powodować u dziecka podobne objawy do tych, o których Pan właśnie wspomniał?
Jeśli chodzi o bóle w okolicy ucha, to mamy dwie sytuacje. Różnicujemy to z problemami związanymi z ząbkowaniem, ze wszelkimi stanami zapalnymi w jamie ustnej. Często mamy temperaturę, jakiś ból i ktoś może myśleć, że to jest ucho, bo dziecko mówi, że ból promieniuje. Nerw trójdzielny, który ma gałązki, które zbierają jakby to czucie z twarzy, może dawać takie objawy, że dziecko mówi, że boli bardziej w okolicy ucha, a może się okazać, że jest to po prostu wyrastający ząb połączony z gorączką. Więc zawsze należy to przeanalizować. U osób, które są troszkę starsze, ale także są dziećmi, często noszą aparaty ortodontyczne. To ostatnio jest dosyć modne i często dochodzi do takich bólów związanych ze zwyrodnieniem stawu skroniowo-żuchwowego. Aparat, który mamy, może powodować zmianę ustawienia żuchwy. Natomiast infekcje, które są inne, mogą to być infekcje związane z górnymi drogami oddechowymi, które na początku objawiają się tym, że gromadzi się jakaś wydzielina, mamy jeszcze do tego czasami alergiczne takie tło i wtedy dochodzi do przemieszczenia się tej, tej jakby całej, całego zapalenia do ucha środkowego i mamy zapalenie ucha, ale ono jest jakby z dalszych, z, z niższych pięter.
górnych dróg oddechowych.
Czy ostre zapalenie ucha środkowego zawsze jest wskazaniem do konsultacji laryngologicznej w przypadku dziecka?
To zależy, jak na to spojrzeć. Doświadczony pediatra wie, jak sobie poradzić z ostrym zapaleniem ucha.
Mhm.
To, co ja widzę, że lekarze rodzinni i pediatrzy często stosują, to na przykład krople do ucha, które są stosowane za długo. Na przykład stosowanie ciprofloksacyny w kroplach do ucha, które jest standardowym leczeniem, stosowane dłużej niż pięć dni, czasami rodzice stosują to dłużej, może powodować do wyjałowienia się ucha zewnętrznego i potem pojawia się nam grzybica. Miałem takie przypadki, gdzie ktoś przez miesiąc, dwa stosował te krople u dziecka, no i potem mamy problem, bo musimy leczyć przeciwgrzybicze to, to dziecko. Jeśli nie ustępuje ostre zapalenie ucha środkowego i ten problem po podaniu antybiotyku doustnego, po podaniu antybiotyku miejscowo nadal istnieje, tak jest to bezwzględne wskazanie do tego, żeby obejrzeć przez, nie przez wziernik i przez mikroskop, ale wideotoskopem dokładnie błonę bębenkową, zobaczyć, jaka jest tej sytuacja i zdecydować, czy dalej możemy leczyć miejscowo lub ogólnie dziecko, czy powinniśmy wykonać zabieg operacyjny.
Czy przewlekłe, nawracające stany zapalne mogą być u dziecka przyczyną niedosłuchu? Na jakie objawy powinni zwrócić uwagę i rodzice, i lekarze podstawowej opieki zdrowotnej?
Przewlekłe, nawracające, przewlekłe, no to takie jak cały czas tam się to dzieje, nawracające pojawiają się zaostrzenia w, w takich okresach, często podczas podróży.
Mhm.
Dziecko mówi o, podczas lotu samolotem, że coś tutaj w uchu ściska. To może być blokada trąbki słuchowej i to jest jeden z objawów, który powinien niepokoić. Nieleczone, przewlekłe lub nawracające zapalenie ucha środkowego prowadzi często do niewydolności trąbki słuchowej. No i wtedy czasami na całe życie mamy problem z takim uchem. To, co powinno nas niepokoić, co trzeba zwrócić uwagę, to problem z oddychaniem przez nos. Jeśli dziecko nie jest w stanie oddychać przez nos, oddycha przez usta, to jest pierwszy taki sygnał zapalny, a rzecz, która nie jest związana z ogólnym stanem, ale zachowaniem dziecka, głośniejsze słuchanie bajek na telefonie czy na tablecie, robienie wyższego poziomu głosu w telewizji, nastawianie się na przykład jednym uchem do telewizora lub do, do radia oraz takie okresowe problemy, że dziecko gdzieś wkłada palce do ucha, coś go tam swędzi, coś go boli, to też powinniśmy na to zwrócić uwagę. To, co bardzo nas powinno niepokoić, to ewentualne wycieki z uszu i należy wtedy zanalizować ich charakter i wtedy zalecana jest konsultacja otolaryngologiczna.
Kolejne pytanie naszego czytelnika dotyczy diagnostyki niedosłuchu u dziecka. Jak przebiega, panie profesorze, i jakie inne przyczyny, poza tymi, które już pan wymienił, są brane w jej trakcie pod uwagę?
W diagnostyce niedosłuchu po pierwsze musimy przeanalizować, kiedy zaczęło się coś dziać. Zawsze takim podstawowym pytaniem, jeśli chodzi o diagnostykę niedosłuchu u dziecka, jest sprawdzenie, czy niedosłuch jest wrodzony, czy nabyty. Osób, które rodzą się głuche lub praktycznie z całkowitym niedosłuchem, to jest około trzech do pięciu, czasami na tysiąc, w zależności od części geograficznej. I potem analizujemy, czy coś się wydarzyło w trakcie życia dziecka. Czy na przykład były jakieś choroby wirusowe, czy były choroby bakteryjne, czy były jakieś infekcje, które mogą predestynować nas do tego, żeby ten niedosłuch był. I też analiza, czy ten niedosłuch był trwały, czy był przejściowy. I analizujemy sytuację anatomiczną, musimy obejrzeć ucho, robimy to za pomocą kamery, za pomocą wideotoskopu. Oczyszczamy z woskowiny, która często jest w tym przewodzie słuchowym zewnętrznym, trzeba ją usunąć. Często dzieci nie lubią, oczyszczane jest to ssakiem i to budzi negatywne emocje u dzieci, więc możemy użyć innych narzędzi, co jest trochę trudniejsze, ale w dłuższej perspektywie dziecko patrzy przyjaźnie na lekarza. Analizujemy, jak wygląda błona bębenkowa, czy nie ma jakichś wciągnięć w miejscach po perforacjach, w miejscach po ewentualnych wyciekach, czy nie ma jakichś blizn, nie ma tak zwanych zmian tympanosklerotycznych, zmian, które mogą pokazywać, że historia tego ucha jest bogata. I wtedy analizujemy, czy to ucho może predestynować do jakichś niedosłuchów takich nawracających, czy nie. Jeśli mamy wątpliwości i nie korespondują nam wyniki badań audiometrycznych, czy jest to audiometria tonalna, takie badanie, kiedy dziecko lub dorosły wchodzi do kabiny i naciska guzik i reaguje na dźwięki, które podajemy. Tylko takie badanie jest możliwe do wykonania u dziecka no, od około piątego roku życia, bo wcześniej to badanie może być tylko orientacyjne. Mamy badanie, które analizuje nam, jak zachowuje się błona bębenkowa i kosteczki słuchowe, to jest badanie audiometrii impedancyjnej i w przypadku, kiedy mamy problem z ustaleniem, czy dziecko słyszy, czy nie dosłyszy, takim złotym standardem jest badanie wywołane z pnia mózgu, takich progów, czyli to jest badanie A B R, Auditory Brainstem Responses. To jest badanie niezależne od woli dziecka, najczęściej jest wykonywane w warunkach takich, że dziecko śpi. Możemy też wykonać je w warunkach takich, gdzie dziecko jest rozkojarzone, ale te wyniki są wtedy czasami zbyt wątpliwe.
Bardzo wielu specjalistów podkreśla, podkreśla rolę badań przesiewowych. I kolejne już ostatnie moje pytanie naszych czytelników dotyczy właśnie jakości i, i poziomu badań przesiewowych słuchu przeprowadzanych w Polsce. Jak by ją Pan ocenił?
Pierwsze spotkanie z badaniami przesiewowymi to badania przesiewowe po urodzeniu dziecka, które powinno być wykonane, kiedy dziecko jest jeszcze na oddziale noworodkowym. Do, do, do siedemdziesięciu dwóch godzin po narodzinach i wtedy to badanie jest takim badaniem przesiewowym, to badanie jest wykonywane przy otoemisji. Często ono może być negatywne, to znaczy, że badanie jest czasami też wątpliwe. Wtedy jest to dramat dla rodziców, no ponieważ no, dowiadują się, że coś się może dziać. Wtedy trzeba wykonać pełniejszą diagnostykę, powtórzyć to badanie, powtórzyć to w ośrodku, który jest specjalistycznym ośrodkiem audiologicznym, często przy wykonaniu właśnie badania potencjałów z pnia mózgu, tak zwanego A B R. I ta jakość rzeczywiście jest bardzo dobra. Nie wszystkie dzieci są temu poddawane, ale prawie wszystkie. Nie wszystkie, dlatego że niektóre dzieci jak trafiają na oddział intensywnej terapii, to walczymy o życie dziecka, a nie o to, żeby sprawdzić, czy ma niedosłuch. Programem, który jest takim wzorcowym programem dla całego świata i wzorują się na nas różne kraje, to badania przesiewowe słuchu u dzieci w wieku szkolnym. Kiedy była polska prezydencja w Radzie Unii Europejskiej w dwa tysiące dwunastym roku, zaproponowaliśmy jako Światowe Centrum Słuchu, że każde dziecko w Unii Europejskiej powinno na początku swojej drogi edukacyjnej przejść test różnych zmysłów, w szczególności słuchu, po to, żeby jak jest jakiś problem, jak jest jakieś powikłanie, jakaś pozostałość, a sześćdziesiąt pięć procent rodziców nawet nie wie według badań, że jest jakiś problem ze słuchem u ich dziecka, jeśli jest, to żeby te szanse wyrównać. Po prostu zrobić to na początku, ale to też jest istotne, bo wtedy możemy wszystkie dzieci zebrać jakby w jednym miejscu, bo nie wszystkie dzieci uczęszczają do przedszkoli. Tak naprawdę zerówka jest takim miejscem, żeby to zrobić, więc dzieci w wieku sześciu siedmiu lat są w Polsce badane i te programy nie są jakby powszechne na całą Polskę, ale są realizowane w różnych miejscach, w, jakby w różnych strukturach organizacyjnych. Na przykład na Mazowszu we wszystkich szkołach te badania były wykonywane, jeśli oczywiście rodzice się na to zgodzili, bo to nie jest badanie obowiązkowe, to jest badanie, gdzie rodzic może się nie zgodzić. To, co myślę, że wzmacnia ten poziom, o który pani redaktor pytała, na jakim poziomie są te badania, to ich jakość jest o tyle dobra, że rodzice się są przekonani i coraz rzadziej słyszymy, że ktoś się nie zgadza na wykonanie takich badań. Rodzice bardzo chętnie biorą udział w takich badaniach. No, w gąszczu różnych innych badań, które są w szkołach przeprowadzane, ale zgadzają się, chcą i dzięki temu możemy określić, że jakieś problemy ze słuchem ma nawet kilkanaście do dwudziestu procent dzieci, co nie znaczy, że to należy leczyć. To może być delikatna jakaś pozostałość po jakiejś infekcji, która nie wpływa na rozwój dziecka, ale pokazuje, że kiedyś jakieś zapalenia uszu były. I te badania przesiewowe są na bardzo dobrym poziomie, natomiast inne badania, których jakość oceniam bardzo różnie, niestety często są to badania, że przyjeżdża jakiś samochód, na przykład pod kościół, wykonuje badania i potem droga jest jedna, są to często samochody firm, które sprzedają aparaty słuchowe bez pełnej diagnostyki i tutaj bardzo często mamy osoby, które nie dosłyszą, bo osoby starsze gorzej słyszą, z roku na rok ten słuch się pogarsza, u jednych szybciej, u drugich wolniej. Trafiają często do sklepów z aparatami, a nie do specjalistów. Często no, wydają duże pieniądze na to, żeby kupić taki aparat, który jest często niedostosowany do ich niedosłuchu i zjawiają się u nas u specjalistów, jak już takiego zakupu dokonają, często ze łzami w oczach, że wydali bardzo duże środki, a okazuje się, że to nie było im potrzebne.
Niewątpliwie, jak Pan wspomniał, przy skutecznej i dobrej jakości badania słuchu u, u dzieci wyrównują szanse nie tylko zdrowotne, ale również edukacyjne i społeczne i było ogromnym krokiem naprzód. Panie profesorze, bardzo Panu dziękuję. Dziś moim gościem w programie Dyżur Eksperta był profesor doktor habilitowany nauk medycznych Piotr Skarżyński. Jeszcze raz bardzo Panu dziękuję.